Uśmiechnij się ładnie. Jedziesz takim samochodem. Mama Rusie. Jedziesz takim samochodem i z ukrycia pokaż się. I ładnie. To jeszcze się ładnie uśmiechnij. Uśmiechnij się. Ładnie się uśmiechnij. Ślicznie. Mm. Mama? A tata? No, a w tle mamy dziecko Mediamarktu. Śpiewający pan. Widzisz, Gabrysiu? Śpiewającego pana? Nie? Ma mikrofon. Widzisz? <laughs> No, Gabrysia? To klasz brawo panu, tak ładnie śpiewa. Nie, to jedziemy, dobrze. Magda się tam z tyłu kręci.